Teraz będzie dla tych z nas, którzy lubią grubo pracować. A może bym się przestawił do światła jakoś tak. O, tak będzie spoko, co? Co wy na to? No, my Polacy lubimy ciężko pracować i powiem wam, że tutaj na emigracji bardzo często właśnie słyszę, że o, wy Polacy to ciężko pracujecie. No i z tego jesteśmy znani. Potrafimy naprawdę orać. Rozdział 85. Tego nie kupisz za pieniądze Robina Sharmy. Rozdział 85 to ciesz się czasem, który marnujesz. I wiem, że ja miałem z tym gruby problem. Ja zawsze chciałem być mega produktywny i wysysać z życia każdą ostatnią kroplę. Zobaczmy, co powiedział John Lennon. Nie marnujesz czasu, jeśli marnujesz go z przyjemnością. Powiedział kiedyś mistrz John Lennon. Kiedyś, powiem wam, ja uznawałem rozrywkę za w ogóle jakąś stratę czasu. Pokażę wam, czym czasami się zajmuję. Chwila, zaraz wracam. Wiecie, bo ja wam tutaj niosłem i mi się zepsuło. Człowiek jest stary piernik i ma takie zboczenia na starość, nie? Żeby sobie upragnionego kamperka zbudować z Lego. Jaki był tytuł tego, co przed chwilą czytaliśmy? Tytuł był taki: Ciesz się czasem, który marnujesz. Nie marnujesz czasu, jeśli marnujesz go z przyjemnością. I wiecie co, czasami takie małe projekty pomagają nam odzyskać siłę, pomagają nam łapać radość, regenerować się, abyśmy znowu potem mieli więcej siły do działania. Książka mówi nam dzisiaj tak. Potrzebowałem wielu lat, by zrozumieć sens tych słów. No i fajnie, że nam ten człowiek to dzisiaj mówi. Kiedyś miałem do siebie żal, że marnuję czas zamiast pracować. I chyba każdy polski facet kiedyś tak się poczuł. Robiłem sobie wyrzuty zawsze wtedy, gdy akurat nie odhaczałem kolejnych punktów z listy zadań do wykonania albo gdy coś szło niezgodnie z moim ściśle ustalonym harmonogramem. Gdybym miał być tak całkiem szczery, to w takich chwilach chyba się też za siebie wstydziłem. Chyba tak mamy czasami, co? Że wstydzimy się, kiedy znowu tam nie ciśniemy, jak to się mówi, nie? Zarówno w sieci, jak i w rzeczywistości pozainternetowej aż roi się od guru i influencerów, którzy namawiają każdego, kto tylko zechce słuchać, do podejmowania ciągłych wysiłków, wykorzystywania każdej chwili i wyprzedzania konkurencji.
Tak się kończy wychowanie, które polega na podsycaniu w ludziach obsesji działania, osiągania, dążenia i wygrywania. Czy jednak rzeczywiście wygrywa tylko ten, kto zapisze na swoim koncie więcej dokonań niż inni i szybciej osiągnie światowy szczyt sukcesu? Dlaczego cenimy sławę i pieniądze bardziej niż wewnętrzny spokój i wolność osobistą? Jeszcze raz. Dlaczego cenimy sławę i pieniądze bardziej niż wewnętrzny spokój i wolność osobistą? Dlaczego hołdujemy przedsiębiorcę, który załatwia miliardy spraw i miliardera, który ma bajońskie sumy na koncie w banku, a nie mnicha, który całymi dniami medytuje w zaciszu klasztoru? Albo ogrodnika, który czerpie radość z pielęgnowania żółtych tulipanów? Dlaczego człowiek, który dobrze się wywiązuje ze swoich obowiązków, a wieczory spędza z rodziną albo oddaje się swoim pasjom i czerpie radość z życia, jest przez naszą jakże dziwną kulturę oceniany jako mniej produktywny niż ten, który trwa w pogotowiu przez 24 godziny na dobę i 365 dni w roku? Kto nam wpoił takie, a nie inne wyobrażenie o produktywności? I dlaczego ci, którzy nie wypełniają sobie całego życia pracy, nie zasługują na miano ludzi sukcesu? Dlaczego ci, którzy nie wypełniają sobie całego życia pracą, nie zasługują na miano ludzi sukcesu? Wiecie, co kiedyś Eric Thomas powiedział tak, że my często w pracy, nie? W środowisku zawodowym jesteśmy supermenami, a wtedy wracamy do domu i w domu jesteśmy już tylko Clarkiem Kentem. I jego zachęta była właśnie do tego, aby to być supermanem w domu, a do pracy tylko zabierać Clarka Kenta. Ale dawaj swój priorytet w domu, swojej rodzinie. Niech twoja rodzina wie, że to dla nich jesteś najlepszą wersją samego siebie. Idźmy nawet o krok dalej. Dlaczego nic nie robienie miałoby być czymś złym? Pytam zupełnie poważnie. Dlaczego daliśmy sobie wmówić, że lepiej jest robić coś, niż nie robić nic? Choć może nie wyrażam tego dość jasno, całkiem na serio uważam, że to są dwie zupełnie różne sprawy i to nie tak, że jedna jest lepsza od drugiej, tylko kwestia naszych ocen. Zakładamy jednak, że jedna z tych rzeczy jest lepsza od drugiej, ponieważ takie przekonanie wpoili nam ci, których darzymy zaufaniem i którzy mają na nas wpływ. Co nam radzi autor, który naprawdę jest takim człowiekiem osiągniętym, który nawet uczy innych ludzi? Powiedział tak: nauczyłem się bardzo wydajnie robić nic, a to dlatego, że najlepsza etyka w pracy w dłuższej perspektywie na nic się nie zda, jeśli nie będzie jej towarzyszyć etyka odpoczywania. Gdy pracuję, działam szybko i sprawnie, intensywnie i precyzyjnie. Skupiam całą uwagę na tym, co ważne. Konfucjusz bardzo mądrze powiedział, że kto goni dwa króliki, ten nie złapie żadnego.
Gdy zaś nie pracuję, cieszę się życiem i rozkoszuję się owocami moich wysiłków. Spaceruję po gaju oliwnym i przyglądam się drzewom. Jeżdżę z El samochodem po krętych wiejskich dróżkach. Gotuję kolację dla córki i chodzę z synem po galeriach. Czytam interesujące książki, jeżdżę na moim ukochanym rowerze górskim, piszę dzienniki, słucham muzyki country albo pływam w morzu. Zachęcam Cię więc gorąco do tego, abyś czasami po mistrzowsku się obijał. Gdy akurat potrzebujesz oddechu, oddawaj się słodkiemu nic nieróbstwu w sposób niedościgniony. Ja tak zrobiłem wczoraj wieczorem. Mimo chłodu wyszedłem na zewnątrz, okryłem nogi kocem i wpatrywałem się w gwiazdy. Naprawdę wspaniale było nic nie robić. Wiecie, ja jako przedstawiciel polskości często tak mam, że po prostu bym gonił, biegał i czuję się źle, jak nic nie robię, a później zwróciłem uwagę, że jak już mam dzień wolny, to w sumie go nie planuję i potem tylko czasami nawet czekam, aż wrócę do pracy na drugi dzień. A jakbyśmy mieli takie wyzwanie, gdybyśmy nauczyli się właśnie mieć tak zwaną listę to do na rzeczy, które zrobimy z naszym dniem wolnym. Czyli poczytam sobie, obejrzę sobie telewizję, pójdę sobie na spacer, ugotuję sobie coś przyjemnego. Naprawdę, szczerze zachęcam Cię do tego, abyś spróbował zrobić coś bardziej odpoczywając i potem zwróć uwagę na to, jakie rezultaty osiągniesz w pracy po tym, jak już nauczysz się odpoczywać. Naprawdę, szczerze Cię do tego zachęcam.